Blisko dwieście dzieci trenuje w Goleniowie i Szczecinie piłkę ręczną. Enea Handball Akademia wznowiła treningi w szkole w Krępsku.
Cały czas dzieciaki przyjeżdżają z Komarowa i z Krępska. Z Krępska jest coraz więcej maluszków i to widać doskonale mm, za nami.
Wtorkowy trening poprowadził Rafał Biały, trener Sandra S P A Pogoni, grającej w Superlidze.
Często to ćwiczymy rzuty, jak się rzuca w skoku.
W treningach razem biorą udział dziewczynki i chłopcy.
Gram w piłkę ręczną.
No i jak ci idzie?
Dobrze.
A co najbardziej lubisz? Bronić, rzucać?
Rzucać.
Ile bramek rzuciłeś?
Zero.
Dzieci uczą się podstaw, przede wszystkim koordynacji ruchowej.
Dzieciaki póki co wspieramy ich radosną twórczość. Nie ma znaczenia, że troszkę łamią zasady, nie ma znaczenia to, że, że gdzieś tam jeszcze nie wszystko wychodzi. Ważne, żeby było dużo uśmiechu, dużo zabawy.
W Polsce Akademie Piłki Ręcznej dla dzieci dopiero powstają. W Skandynawii program działa od lat. Akademie liczą po kilka tysięcy dzieci.
Bo tak jak i w nauce języków, muzyki, pływania, czegokolwiek, najważniejsze jest, żeby zacząć bardzo wcześnie.
Zajęcia w szkole podstawowej w Krępsku odbywają się co wtorek o godzinie siedemnastej.
Moje dzieci są zadowolone. Drugi raz jesteśmy, bardzo się podoba jednemu i drugiemu.
Informacje o zapisach można uzyskać w szkole w Krępsku i Komarowie.